O matko. <laughs> Już sobie wyobrażam taki obóz Kimczaka.
No wiesz, jak jest karczma pod lisem,
<laughs> Dom łowcy.
dom łowcy, to czemu by nie obóz Bajkimczak?
<laughs> A co my byśmy robili?
Nie wiem, coś by się wymyśliło. Coś zacnego. Skoki wiary do sianka. Rozumiesz. Tu się spadało w dół, tam była woda, nie? Tak, to mogę sobie swobodnie na główkę skoczyć. <laughs> Ja pierdzielę.
<laughs>
Nie! Zostawcie Larkę. Leave Larka alone. Ja chcę po tą apteczkę iść, bo ja ją pragnę. No. <laughs> Zostaw mnie, no, wiatrak, gnoju. Co ja ci zrobiłam złego? To mamy zapis. Ciemno mi tu jak w dupie.
Nie chcę nic mówić, ale ludzie dają filmy na YouTube'a z jakichś jazd konnych, wiesz, pod tytułem Leśne Szaleństwo, no nie? Ja się patrzę, oni tutaj, wiesz, że niby taki szybki galop, ja tak się patrzę, ludzie, to nie robi dla mnie wrażenia.
Mhm. <laughs> No tak. No przecież ty ekspert. Kurna chata.
No, ale ja szybciej jechałam po prostu.
No, no, no. No to Larka, dlaczego ty nie potrafisz tam skoczyć? Czy może ja coś źle robię?
Ty tak wszystko źle robisz, ekspercie.
Dziękować.
Ależ proszę cię bardzo.
<laughs> To co, mała rundka w Assassin's Creed?
Ej no.
<laughs> Że się mogła zgnoić?
Czekaj, czekaj. Ja ci dokopię.
Mhm.
Aha, już wiem, co ja źle robię. To jednak mój błąd, sorry, Larka.
Co źle robisz?
Nie wskoczyłam na tą jedną półeczkę, stamtąd ona nie miała prawa w ogóle tu doskoczyć.
Aha.
A ja na nią narzekam. Boże, sorry, Larka. No to teraz muszę narzekać, bo to twoja wina. Teraz to ty spadłaś. Jezu, zapisuj, Kimczak, i nie biegaj jak pijana. Nie myśl, że jesteś ekspertem, bo jesteś. Ale tymczasowo ci nie idzie. Każdy ma swoje złe dni, tak? No, więc nie pyskować. Don't pyskować for me! Musiałam. Musiałam moją angielszczyzną się ten pochwalić, bo ja umiem angielski.
Mhm.
No. English.
Ja pierdzielę.
Pojadę z tobą na tą wymianę do Niemiec i ty będziesz gadać do Niemców po polsku, ja im będę tłumaczyć na angielski.
<laughs>
Dobra, co nie?
Mhm.
A idź. Dobra.
Z twoją angielszczyzną.
No. Masz jakieś wątpliwości co do mojej angielszczyzny?
<laughs> Tak, mam.
Kurna. Piąteczka z angielskiego na koniec. A to się
Ja tam też mam dwie. Ja mam teraz trzy piątki z angielskiego i co? <laughs> Ale teraz, no nie. Tylko wiesz, zależy jaka grupa, no bo ja przecież jestem tam w takiej, w sensie, że w mojej klasie nikt nie potrafi. No.
A, rozumiem.
I są bardzo łatwe rzeczy. Ale niedługo pewnie mnie wykozaczą i ja taka dupa będę z angielskiego, wszyscy będą potrafić, a ja nie.
<laughs>
<laughs>
Ja cię nauczę.
No, oczywiście.
Wiesz, past simple i kurna present continuous, te wszystkie czasy, to ja kurna mam w jednym malutkim.
Nie! Present continuous. <laughs> Zapomniałaś, jak to Niedzielski gadał.
Continuous, tak. Patrz, wykiwałam go, nie zauważył mnie. Rządzę. Pamiętam, jak go tymi drzwiami przyczasnęłam i go zabiłam. To było śliczne. Brutalne, ale śliczne. Aha.
<laughs>
Coś Musiałam źle zrobić. Mam takie złe przeczucie, że coś źle zrobiłam. Bo nie wiem, co mam robić. Sialalala.
Ojoj, aż mi się odbiło.
Smacznego.
Smacznego!
Tak. No bo na zdrowie już mówiłam, no to nie będę się powtarzać.
<laughs>
A, dobrze robię, tylko źle robię, bo nie zapisuję. Ale dobrze idę.
Burczy mi w brzuchu. Ale jestem najedzona.
Uuu. Tasiemca masz. O kurde, chwila. Dobra, to jestem, chwila. A, tak. Ja już za myszkę chwytałam. WSAD. WSAD, tak. On mnie nie widzi. Jaki frajer, on mnie nie widzi.
I grałaś w sadem. <laughs>
Tak, wsadem grałam.
No.
Takie przyzwyczajenie. Larce znowu się ten biodra odłamały od reszty ciała.
<laughs>
Jedna larka. Zaraz będzie normalnie góra biegać i tułów sam biegać.
Ona to niezła jest.
Larka robot. Ja robot. I znowu mnie nie zauważył.
Larkowata maszyna.
No Jezu, to by było okropne. Kurna, Kini zazdroszczę, że ona ma figurkę Lary. Kiże z Underworlda ma figurkę Lary.
Tam, idź się, figurka Lary. Famice mają najlepszą figurkę Lary.
A no tak, zapomniałam, przecież oni tam mają klasyczną, co nie?
Oni mają klasyczną i to mają taką dużą, taką, nie wiem, gdzieś 70 centymetrów.
Pamiętam, jak żeśmy zacieszały.
Nie.
Kurna, niech oni w drugi sezon puszczą, albo będziemy oglądać po tym portugalsku, czy po jakiemu jest ta Amika. No nie?
No.
To jest jakiś holenderski, sorry.
On jest holendersko-belgijski chyba, czy coś takiego.
No to, no. Amika jest taka fajna.
Hmm?
Amika, Amika. <laughs> Dalej nie potrafię.
Coś tam, coś tam, coś tam, tam, tam.
Coś tam, Amika. Ale kurna.
Ale ten, to na tym Hubertusie była taka dziewczyna, co istnieje, jak ta wyglądała, jak ona miała. Mirel, o.
O!
I przygody w siodle bym obejrzała.
Mhm.
To jest zawsze.
Zaklinacza koni mamy oglądnąć.
No właśnie, i Zakazanego na bluesa, i w ogóle i rodowód.
No.
Spokojnie. Zaraz wróci Larka. Ja nie chcę, żeby cię te lasery dosięgły. I tak cię dosięgły. Pięknie. Trochę krwi stracisz, nic ci się nie stanie. Ciekawe, jak to jest tak poczuć, jak taki laser cię dotyka. Pewnie boli. Ale Larka jest takim strongmanem, taką normalnie super babką, że ją to nie boli. Patrz, gdzie ja już jestem. O cholera. Nie, wróć tam, nie idziemy, my idziemy tutaj. Aha, on już pokazuje, gdzie mam iść. Okej, to dzięki, stary. Dobry z siebie kumpel. No dobra, nie musisz tu iść ze mną, nie? Ja już znam drogę. Ale nadawać mi moje bronie! Kurna, stęskniłam się za wami, kochaniutkie. Śliczna muzyka. No bierz to!
<laughs> Jezu, Kimczak. Rozgadane dziecko.
No ja nie wiem, jak już się rozgadam, to nie mam końca. Po prostu mogłabym pitolić, dlatego jestem stworzona do robienia Zagrajmy i już. Nie kłóć się ze mną, baby.
No
I Desert Eagle mam.
nie do mnie takie zagrywki.
No co ty. A może jednak. O, cholera. No. <laughs> Dobra, to tutaj zapisujemy. Wiesz, moja mama jakoś tak spokojnie zareagowała, jak powiedziałam, że nie byłam w szkole. <laughs> No, tak jakoś, tak spokojnie po prostu.
Aha.
No, zaraz wróć, dobrze idę. Czy że nie będzie wpierdziel? Oj, nie będzie wpierdziel. Ło, haj.
Mm.
No to zdech pan. Mów coś waflu, bo kurna.
Co ci zdechło?
No zdech. A pamiętam, jak się Zobacz, jeszcze jest. Gdzie on ucieka? Jest. Dobra, jeszcze żyję. Straciłam te dwie apteczki czy ile, ale żyję.
No kurna, ja nie pamiętam hasła na Howrse.
O, właśnie! Kurna.
A ja je będę dodawać.
A tam takie zasady nie miałaś.
No i co jest? I co jest?
Haha, wydźgałam ci koleś.